Dzień dobry. Bez zbędnego przedłużania pokażę wam, jak wygląda tak naprawdę hejt w internecie i z czym my twórcy musimy się mierzyć. Ciekawi odcinka, zapraszam serdecznie. A więc lecimy z grubej rury. Przytoczę wam najpierw komentarze z Instagrama i z YouTube'a, bo TikTok jako tako radzi, radzi sobie nawet z tym bardzo dobrze i blokuje wszystkie komentarze, nawet te normalne. Ale to już jest inna kwestia. No i co najlepsze, większość tych komentarzy z YouTube'a to będą komentarze, które znalazłem w sekcji do sprawdzenia. Także zapraszam serdecznie. Lecimy po kolei z grubej rury. Ale ktoś popierdolony to nagrał. To jest wszystko z Instagrama. Ale ty chłopie kurwa głupi jesteś. Następny pojeb. Chyba jesteś zbyt ułomny, żeby zrozumieć, dlaczego ona chodzi. To jest akurat komentarz do tej rolki z Instagrama i YouTube'a odnośnie chłodni, nie? Jakbyś debilu pojeździł trochę chłodnią, to byś wiedział, czemu się tak robi. Mądralu, a stan umysłu to szmaciarze. Palant. Pedały z dafów nie jadą, udają stary, udaje, że płaci i tak to się kręci, bajo. Kim jesteś? Jesteś debilem. Debil jesteś, nie kierowca. Z takim wyglądem można być tylko zjebem. Co za debil. I się godził, dwadzieścia lat w tym siedzę i nigdy tak nie miałem. Czyli dziad trans idiota. Debilizm i żenada. Ty kurwa imbecylu w tirze. Frajer jesteś i tyle. Ty jesteś kurwa nie kierowca. Och, tutaj w ogóle widzę, że interpunkcja nie działa, ale spróbujemy to przeczytać tak bez interpunkcji. Ty jesteś kurwa nie kierowca, co już sobie nie można jechać, pajacu w ryj byś dostał śmieciu. No ale takie komentarze też są. Właśnie zostałeś idiotą YouTube'a. Kurwa śmieciu jebany, niedługo może jeszcze nikt prawym pasem nie będzie jeździł, bo ty oszczaj koło, cwelu sobie nie życzysz. Takie kurwy właśnie z was wieśniaki, buraki, chaty jebane, sami jak jeździcie, większy ma pierwszeństwo, chuja do dupy, ja temperuję tych psów, tirowców, co w buzie śpią, bo się panoszą, jak coś wsadzam i kutasem po mordzie biję. Pozdrawiam cię, cwaniaku ze wsi, że wsi. Fajnie takie coś czytać. Ja pierdolę, co za zjeb. Ty pizdo. No i co ci do tego, buraku? Pies ogrodnika, kurwa pała. Ty jesteś upośledzony jednak.
Pała z ciebie, rudasie. Jebać tych spedytorów śmieci. Już na dwóch firmach to wpierdol dostało. Idiota z ciebie. Tirowcy to kurwy i chuje. Do ośmiościanu. Autostrada dwa pasy, a te kurwy wyprzedają w najlepszego. Pierdolone pacany. No i moi kochani, tych komentarzy jest tak naprawdę dużo, dużo więcej, nie? I co my tak naprawdę jako twórcy możemy ro- zrobić z tym wszystkim? Ano możemy. Pierwsze co na YouTubie, no to nam daje YouTube tak naprawdę możliwość e, zakazanych słów. Możemy tam wpisać wszystkie zakazane słowa, które, których nie chcemy, aby pojawiały się w komentarzach i YouTube z reguły je samoczynnie usuwa. Tylko że pewien problem jest z tą funkcją, ponieważ jak nawet wpiszemy słowo, przypuśćmy, debil, to ktoś napisze debil przez na przykład dwa e, albo napisze przez trzy zamiast e i też będzie problem. Także to jest niby dobry sposób, no ale ma swoje wady. Druga sprawa, no to możemy robić tak zwane shadowbany jako twórcy. Czyli hejter pisze komentarz, ja go blokuję, wszystkie jego komentarze są ukryte, nikt ich nie widzi. On, on nie widzi, że został zbanowany i może dalej pisać komentarze, które już się nigdy nie będą wyświetlać na moim kanale. Także to jest bardzo dobra, dobra metoda. Na Instagramie działa to bardzo podobnie i to są tak naprawdę tylko te dwa sposoby, z którymi możemy sobie pomagać. Ewentualnie jest tam odfiltrowywanie jeszcze tak naprawdę złych komentarzy, no ale wiecie, ciekawość się zwiększa i człowiek chce wejść w te komentarze zobaczyć, bo czasami mam odfiltrowane, bo ktoś użył wulgaryzmów, ale na przykład, żeby podkreślić wypowiedź. I to jest różnica, więc wchodzę w te komentarze. No i niestety wtedy czytam te wszystkie, te wszystkie te wypociny, te hejty, te i tak dalej. Także moi kochani, moi drodzy twórcy, którzy pewnie też mnie oglądacie, miejcie w to wyjebane, bo inaczej po prostu nie można. Trzeba być twardym, gruboskórnym i się po prostu, po prostu na to przygotować. Jeżeli tego hejtu nie masz, to obyś go nie miał jak najdłużej i tego ci z całego serca życzę. Ale niestety prędzej czy później pewnie go dostaniesz. A wy jako widzowie, jeżeli widzicie takie komentarze, naprawdę nieprzyjemne, zgłaszajcie komentarze. Naprawdę zgłaszajcie, to dużo pomaga, bo można wtedy zbanować bardzo szybko takiego użytkownika. No i jak widzicie, że jakiś twórca próbuje walczyć z tym, odpisywać czy coś, pomóżcie, napiszcie jakieś dobre słowo czy, czy coś. Zawsze to, wiecie, podbudowuje. To daje takiego kopa, że po prostu sobie nawet nie wyobrażacie. Także co? Dla was twórców dużo wytrwałości, dużo siły, żebyście się nie przejmowali tym hejtem, bo nie ma tak naprawdę czym. To jest tylko wypocina jakiegoś gościa sprzed komputera, który ma smutne życie i ma ból dupy, że wam coś wychodzi, że wychodzicie do ludzi. A wam, widzowie, życzę jak najmniej czytania takich złych komentarzy, bo na pewno też nieraz się spotkaliście. No i co? Tyle ode mnie.
Dzięki. Mam nadzieję, że w miarę roz- rozjaśniłem, jak to wygląda. Ale widzicie, mimo że nasz zawód, mimo że jedna wielka rodzina powinna być, a i tak każdy każdemu wbija nóż w plecy. Także dzięki. Dajcie łapkę w górę, skomentujcie, udostępnijcie jak możecie, bo to naprawdę poniesie. Niech każdy zobaczy, jak to wygląda. No i tyle ode mnie. Dzięki, trzymajcie się i na razie, cześć.